Hejka! Dzisiaj Wam powiem dokładnie, o co chodzi z Martą i Mikserem. I kanał właśnie ten będzie służył właśnie po to. Przepraszam za wcześniejsze dwa filmy, ale y, chciałam je wrzucić, żeby Wam przekazać o moim kanale. Więc serdecznie Was zapraszam na mój kanał, link macie w opisie, a teraz zapraszam już do filmu. Jak wiecie, Marta z Mikserem na swoich Instagramach ogłosili, że kończą swoją przygodę jako chłopak i dziewczyna. Niektórzy twierdzą, że to prank, niektórzy twierdzą, że będą mieć dziecko, a niektórzy twierdzą, że wychodzą za siebie, czyli będą mężem i żoną. Jednak dokładnie nic nie wiadomo. Dużo osób chciało film z wyjaśnieniami od Marty lub od Miksera, jednak y, dotychczas nie pojawił się żaden z tych filmów i nie wiadomo nic o nich. Dlatego dzisiaj sobie to trochę tak, tak popatrzymy i zobaczymy, co sądzę na ten temat. Oczywiście nie zapomnij o subie i łapce w górę, a teraz zapraszam do odcinka. Już w L A można było, czyli w Los Angeles można było zauważyć pomiędzy Martą a Mikserem nie taki dobry klimat jak normalna para, tylko taka para przyjaciół, co było dziwne, chociaż dużo osób twierdziło, że po prostu może niektórzy nie chcą pokazywać, jak się całują na kamerach albo coś. Jednak już wtedy było widać, że coś jest nie tak. Moim zdaniem każdy powinien zrozumieć, że mm, stwierdzili, że nie pasują do, do siebie, trzeba uszanować ich decyzję, ponieważ to nie zależy od nas. To zależy od nich. Najważniejsze, żeby oni byli szczęśliwi. Jeżeli nie czuli się ze sobą szczęśliwie, to bez sensu mają być razem, bez sensu mają udawać dla widzów. Yy, to jest naprawdę i tak szok, że Marta i Mikser przekazali nam taką wiadomość, bo to naprawdę musi już mówić o tym bardzo długo i w końcu zdecydować się przekazać o tym fanom. Dlatego powinniśmy być im wdzięczni, że przekazali nam taką ważną wiadomość, a nie rzucać się od razu na nich, że czemu, dlaczego, nagra się filmik z wyjaśnieniami i takie różne. Po prostu do siebie nie pasowali, nie czuli się ze sobą szczęśliwie, po prostu już nie chcieli być razem, stwierdzili, że nie chcą być wymuszani, po prostu będą bez siebie bardziej szczęśliwi. Dużo osób zwróciło również uwagę, że na odcinku u Marty pod tytułem, yy, muszę sobie przypomnieć, poczekajcie, pod tytułem yy, Kto coś tam, takie różne tagi z Majkiem, Kasią, Wersow oraz Patelskim, no i oczywiście Martą. Yy, Marta jeszcze wtedy była z Mikserem Y, Chociaż y, ja uważam, że ten film był nagrany dużo wcześniej, zanim się rozstali, bo jak wiecie, nagrywają filmy na zapas, więc to to tłumaczy. Ale nic nie wiadomo, to są tylko moje przypuszczenia. Wy swoje przypuszczenia możecie napisać w komentarzu, ale przypominam o subiku, o subiku, o łapce w górze i wbijać w opis, tam macie link do mojego głównego kanału, na którym nagrywam różne vlogi oraz pojawił się tam ostatnio Hot szesnaście Challenge, więc zapraszam. Pa!